Halo, halo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry War Selection. Jest to drugi mecz Tiviego kontra Bronka w grupie B. I tutaj pierwsza mapa skończyła się zwycięstwem Bronka i teraz zobaczymy, jak skończy się druga mapa. No i tutaj kolorem czerwonym tym razem mamy Bronka, a kolorem zielonym mamy Tiviego. Obaj gracze zaczynają na razie od domków i magazynu. Tivi magazyn ustawia od razu na rybki, a Bronek ustawia na jagody, czyli tu Tivi ma jednak dużo większe tempo na pewno wydobycia tego jedzenia niż Bronek. No i przyspieszmy sobie grę. Tivi stawia kolejny domek. No i Bronek pewnie robi to samo. Na razie mają po trzy domki. Bronek ma osiemnaście na dwadzieścia jeden, a Tivi osiemnaście na dwadzieścia cztery. No i Tivi znowu zaczyna od zakładu kamieniarskiego, a Bronek pewnie zacznie od areny wojowników. Na razie jeszcze tworzy kolejny domek. Czy obaj gracze grają na linię drewna opałowego? Tivi zrobił, Bronek też zrobił. I tutaj powoli Tiviemu ko-, będą kończyć się rybki, będzie musiał przerzucić się z powrotem na jagody, więc dobuduje kolejny magazyn. Ten magazyn jest spoko. Od razu też jest potem na kamień, także nie musimy go usuwać. No i pierwsza arena wojowników ze strony Tiviego. Bronek robi pierwszą arenę wojowników, no i tutaj ma też zakład kamieniarski. Czyli obaj grają dość podobnie. Można powiedzieć, że prawie odbicie lustrzane. Czyli Tivi ma tutaj populację trzydzieści trzy na trzydzieści dziewięć, a Bronek ma trzydzieści trzy na trzydzieści sześć. Czyli praktycznie identycznie, różnica jednego domku. No i Bronek buduje trzecią arenę wojowników, a Tivi na razie gra na dwie. No i Tivi już szuka kolejnego drewna. Pewnie tu nie mógł postawić magazynu. Bronek na razie na to się nie decyduje. Bronek wybiera drewno na dole, co wydaje się być spoko, ba-, lepszą opcją, bo jeszcze mam tutaj bliżej rybek. Obaj mają troszkę metr dal-, daleko. No i lecą pierwsi wojownicy. Tutaj Bronek planuje bastiony do obrony, a Tivi na razie buduje świątynię. I pierwsi wojownicy ze strony Tiviego też zrobieni, obici strasznie już przez zwierzęta.
Tutaj Bronek, brakuje mu jeszcze kilku domków, bodajże trzech, a Tivi już ma wszystkie. No i pierwsze spotkanie na środku. No i tutaj Bronek biega na drewno, ci robotnicy Tiviego nie zbierają przez jakiś okres czasu, co jest fajną opcją. No i Tivi sobie przychodzi do Azji, a Bronek, a Bronek do Europy. Czyli podobna gra praktycznie jak ostatnia. Tivi tutaj gra bez bastionów, liczy na to, że cztery areny wojowników wystarczą do obrony i do ataku. No i Bronek dobudował sobie też czwartą arenę wojowników. Tylko tutaj Bronek zaczyna mieć problem z jedzeniem, dlatego pewnie mógł chwilę odpuścić budowę, znaczy tworzenie wojowników, ponieważ nie mógł lepszyć robotników na farmie, co jest problemem w Europie. Jak Tivi go teraz szybko ubije, to jest na to duża szansa. Ponieważ Bronek nie ma wydobycia, a zanim ulepszy kilku robotników, to mu długo zejdzie, no i to jest słaby punkt Europy, a Tivi ma... Starczy, że jeden zbuduje farmę zdrowiem, no i ci robotnicy będą zbierać tu. No i to jest przewaga Azji. Tutaj ładnie biega Bronkowi na drewno. Widzimy, Bronek ma cały czas zero jedzenia i nie ma zbytnio kim wydobywać, bo ma tylko dwóch tu y, robotników. Tutaj już nie ma za bardzo z wody skąd, skąd brać to jedzenie. No i to pewnie Tivi będzie się no, non-stop snowballował. Tiviego populacja to jest czterdzieści jeden na dziewięćdziesiąt, Bronka czterdzieści na sześćdziesiąt. Ale Tivi ma tu łatwiejszy dostęp do jedzenia. I Bronek tu musi zdecydować i chwilę zrezygnować z tworzenia wojowników, kiedy Tivi może pewnie spamować ich non-stop. Ale też ich nie robi, co ciekawe. I tutaj kilku wojowników mija się w środku. A tutaj Bronek znalazł sobie jeszcze krowy. Ale Tivi go też znalazł.
Jak widzimy, ogromna przewaga tutaj w populacji Tiviego, prawie dwukrotna. Bronka ich zbiera na razie tutaj tylko jedenastu. No a Tivi to wykorzystuje i wchodzi mu na to jedzenie. No i tutaj albo Tivi go szybko ubije, albo potem mogą się szanse wyrównać. No i populacja Bronka już jest tylko dwadzieścia na siedemdziesiąt cztery. Z tych ulepszonych robotników jest tylko dziewięciu. Prawdopodobnie opłaca mu się tylko wszystkich rzucić tutaj na jedzenie. Tylko że też musi dotworzyć to jedzenie, czyli potrzebuje dwieście pięćdziesiąt drewna, to, to też jeszcze musi mu kilku wybierać drewno. No i tutaj Tivi może w nieskończoność tworzyć sobie wojowników. No i Bronek tu już nie ma wydobycia jedzenia. Tivi pewnie już sobie... A jeszcze nie wydobywa chyba żelaza? Nie. No i wojownicy, wojownicy i włócznicy. A tutaj wydobywa sobie metal. No to już tutaj efekt poprzedniego błędu, że Bronek trochę zablokował się w pewnym momencie na jedzeniu, na jedzeniu. W czym Europa ma duży problem, dlatego ciężko raszuje się wojownikami. No i mamy G G, Tivi wygrywa. No. Pewnie niektórzy nie wierzyli, ale może po tej grze uwierzą w Tiviego. No i gry ich kończą się wynikiem jeden jeden, czyli obaj dostają po trzy punkty. Także dzięki za oglądanie.